Z wrzoskami na luzie. No. Oszczędzasz nas.
Właśnie, tak was lubię, że nie mam serca.
Dzięki, dzięki. No jak w dosiadzie będziesz, nie no, nie no, no 30%, 30, 30.
<laughs> Gdzie? No nie wypada, nie no. Kultura.
Ale zostawcie wszyscy ręce, jak będę miał napierdolone, dobra?
Nie wiem, dzwonić na psy już czy nie dzwonić? Mówię, kurwa, czekaj, może poszukamy jeszcze tego auta na mieście, zanim bo jak zgłosimy, to będzie za późno, że nie będzie gdzie, kurwa, szukać. Mówię, o kurwa, czekaj, wiesz, pu, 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 kurwa, sprint, patrzę. No, ale byłaby w topa, ale by z nami ruszył, nie? Ale by z nami ruszył. Marcin Wrzosek, Polish Zombie i to świadomie nie jest też tak, że unika nazwiska Wrzosek. <laughs> Uwierzcie mi, że to było fopa. Syntagen Laboratories, najlepsze BPC 157, które chroni mnie przed kontuzjami. Invette Holding Group, agencja marketingu internetowego, która wspiera mnie w biznesie. Siemanko, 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 witam Was w obiecywanej drugiej części tego materiału. Wydawać by się mogło, że właściwie nasze docelowe nagrywki trwają tylko kilkanaście sekund, może kilkadziesiąt, ale jak widzicie, jest to cały dzień pracy i specjalnie tą pracę biorę w duży cudzysłów, bo jest to przede wszystkim przyjemnie spędzony czas ze świetnym towarzystwem, ale mimo wszystko mamy swoje zadania do wykonania, więc dlatego użyłem słowa praca. Muszę przyznać, że jest to moje pierwsza styczność z grą aktorską, która po pierwsze mi się podoba, ale którą po drugie również zauważam właśnie, że wymaga naprawdę sporo zaangażowania, że nie jest to wszystko takie proste, jakby się wydawać mogło, ale finalnie efekty końcowe się liczą i na to przede wszystkim liczymy. Także co, zapraszam do kolejnego odcinka, siemano.
Z punktu widzenia takiego naszego chyba charakteru to być, ale z punktu widzenia innych to mieć.
<laughs>
Mieć, mieć.
Często gęsto się niestety gryzą te rzeczy dwie, nie? Chociaż nie dla kolejnego pokolenia.
Zawsze jak słyszę często gęsto, to mam przed oczami Michała Materlę. Zawsze mówisz często gęsto.
Tak?
<laughs> No, zawsze.
A, nie znotowałem tego.
Równowaga, nie? Celujemy na to. Nie, mówimy, że wiesz, możesz albo ze sportu nie żyjesz, nie? Umówmy się, że to nie może być twoje, znaczy niewielki procent ludzi. O.
Znaczy ja myślę, że tak, może nawet nie jeśli niewielki procent promil, myślę, że Michał może w tym promilu być, którzy wiesz, żyją tylko ze sportu, nie? Bo tak to dobrze wiemy, że to są zajebiście niewdzięczna praca i gdybyś człowiek
Tak.
No ale umówmy
opierał tylko na tym.
I złudno, nie?
się, że Michał, gdyby nie robił nic poza sportem, to ta kubka by szybko stopniała. Że jednak i tak jakieś tam zajęcie masz jeszcze, nie? Coś tam sobie prowadzisz.
No tak, no oczywiście.
No właśnie.
Tym bardziej jak masz dzieci, to się nagle przestawia takie kurwa myślenie, takie naprawdę, nie?
Bo ty masz kurczę dorosłe dzieciaki, nie? Ten twój syn Marcel, nie? Dalej boksuje?
No on się musiał wcześniej zacząć martwić, nie?
Ale zajebiście powalczył, naprawdę, powiem wam szczerze, że jestem tak z niego dumny.
No, szacun.
Teraz na tych mistrzostwach Polski, wiesz, w półfinale pokonał mistrza Polski, a to jest pierwszy rok jako młodzieżowiec, więc tamte chłopaki mają po 22 lata, wiesz, już, nie?
Aha, okej, tak. Tak, zmiana kategorii
Młody ile ma?
On ma 19 teraz, nie?
wiekowej to już jest...
Wiesz, pierwszy rok i bez kasków, a to jest różnica dopiero półtora, dwa miesiące temu stoczył pierwszą walkę bez kasku i to było zupełnie dla niego taki, wiesz, stres.
A 3 lata różnicy w tym wieku to jest przepaść. No bo teraz ten boks amatorski też się odbywa bez kasku w ogóle, nie?
No bez sensu w ogóle, ja uważam, bo to wiesz, obijają, tak.
Że bez kasku bez sensu? Nie wiem już.
Dlatego obijają sobie głowy po prostu, nie mając tego właściwie nic.
Ale robili podobno jakieś badanie, wyszło, że ten kask chyba bardziej tak naprawdę szkodzi niż pomaga.
Tak?
Że tak, no nie wiem, że tak naprawdę chyba tylko w momencie jak się...
Ciekawe. Tak.
Znaczy u nas się, no w Banku się też bez kasku robimy, nie?
Nie no, ja powiem szczerze, że...
Ej, mówię to do tego, może mówię to do tego, może mówię to do tego, że sam nienawidzę kasku, ja nie potrafię, ja przysięgam, nie wiem, wiesz co, mam chyba jakiś taki, kurczę, mały chyba symptom jakiejś takiej małej klaustrofobii u siebie.
I jest wszystko dobrze. <laughs> Nienawidzę, ja też nie. Dusi się, nie?
Przysięgam, jak mi ktoś ubierze kask, ja nie mogę oddychać. Jak mi ktoś każe, zmusi mnie robić w kasku, to ja między rundami ściągam kask na minutę, to co wiesz, 10-15 sekund trwa ściąganie, 15 trwa zakładanie, więc chuj z tej kurwa
No.
Daniel miał fajny, nie?
przerwy, ale muszę
Ja mam ten
Taki kurwa...
te 30 sekund.
sam, Top Tena. Przez całe życie miałem.
Taki kurwa, taki jak mają ci, na czołgiści, nie?
Z pianki, jak ten Magneto w tym, nie?
Tak, tak.
Bez kitu, naprawdę.
Że masz tylko takie nauszniki, nie? I tu zawiązujesz, tu nie masz, tu ci nic, ale ja...
No. Nie wiem, ale właśnie nawet sam aspekt tego, że zawiązujesz, czyli tak, już czuję, że mi coś ciśnie pod brodą. Jak ja opuszczę brodę niską, którą powinienem trzymać, to już mnie kurwa dusi.
To już się napina.
Najczęściej ten kask gdzieś kurwa, wiesz, zasłania mi go do połowy, więc go widzę od pasa w dół.
Tak.
Więc już łapię nawyk, że muszę chodzić z wysoko podniesioną brodą, żeby go kurwa w ogóle widzieć, żeby mógł oddychać, nie?
To takie, to masz rację, ale to
Zmęczony po podróży po całym dniu, także...
Ale wyczuł. Rozmowa.
No wie o co chodzi, wiesz, gościu, wiesz za co ma płacone.
Wjeżdżamy tam.
<laughs>
Ty lepiej powiedz, co to jest za godzina, bo ja już słyszałem, rozmawiałem z Robertem i on mówił, że już ten rozgryz te wskazówki.
Pokaż.
Robert, co to znaczy?
Godzina na
No, że uważaj.
Akcja.
Skąd towar? Kolumbia? Aruba?
Tyczka.
To już było. Nasza produkcja. Śrem.
Rest, sprawdź.
Dobra. Tniemy, bo to jest do poprawy coś.
A towar skąd? Kolumbia? Aruba?
To już było. Nasze ze Śremu.
Rest, sprawdź.
Dobra, cięcie.
Szefie, 100% bawełna. Tomek mi właśnie kopnął low kicka. Ała!
Low Kinga.
Low kinga, nie wiem, jak ten Arek to wytrzymał, bo mały wrzosek tego nie może znieść. <laughs>
Wszystkich was brzoskówkowie delikatnie, mam się to nie stało.
A, z brzoskami na luzie. No. Oszczędzasz nas.
Właśnie, tak was lubię, że nie mam serca.
No więc jak w dosiadzie będziesz, nie no.
Gdzie? No nie wypada, nie.
No 30%, 30.
Kultura. Gdzieś tam wracam z treningu i moja Magda mówi do mnie, ty jakbyś wracał, to weź tam podjedź kurwa, do Żabki na osiedlu, kurwa, kupiłbyś tam kurwa, winko na wieczór. No dobra, no to ja tam kurwa oczywiście, wiesz. U mnie kurwa, na osiedlu wieczny problem z miejscem do parkowania, więc kurwa stanąłem tak, że zostawiłem dwa auto awaryjne, nie? No już że sklep co jest blisko kurwa mojego mieszkania. No to kurwa do sklepu, zakupy, kurwa siatka.
<laughs> Poszedł.
I moja Magda tak, kurwa, gdzie jest nasze auto? No nie wiem, chyba zajebali, mówię, ja pierdolę, ty. Mówię, kurwa, niemożliwe, czekaj, czekaj, wiesz, czekaj Magda, mówię, że kurwa walę takie gafy, to poczekaj chwilę, mówię, nie no nie ma chuja, nie ma auta, kurwa, wiesz, nie? Mówię, kurwa, nie wiem, dzwonić na psy już czy nie dzwonić, mówię, kurwa, czekaj, może poszukamy jeszcze tego auta na mieście, zanim bo jak zgłosimy, to będzie za późno, że nie będzie gdzie, kurwa, szukać. Mówię, o kurwa, czekaj, wiesz, fu, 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 kurwa, sprint, patrzę i tak fakt, że to stało za 3 godziny auto na awaryjnych, że nikt z tych samochodów w ogóle nie próbował wyjeżdżać, to zostawiłem.
Próbował!
Tak, jeszcze na awaryjnych, kurwa, zepsuło się to, co zrobisz, kurwa.
Awaryjne się przyciągnęły z 5 minut do 3 godzin.
Tak, no.
Akumulator kurwa jest. Dobrze, to nie
Słyszysz?
Ale na szczęście
Dobrze, że żona nie czekała w bieliźnie, bo fajnie, że masz winko, nie? Z 3 godzin zrobiłoby się
120 sekund to by kurwa
Max! Max!
Serwetkę z McDonalda wsadzili.
Dawaj do zestawu do góry.
Nie, tak jak się obróć. Tak jak... Zostań tak. Weź się obróć. Tak jak w szpitalu. Klucz, piątka. Piątka, kurwa! A ja...
Sobie kurwa świecisz?
Co jest awaria?
Szef, żadna awaria. Sztywniutko.
No, i nowy towar wjechał.
Złote.
A skromne.
No to będzie ujęcie na ten chyba, nie? Na maskę, tak?
Niech ktoś tam wyciągnie chociaż rękę do przodu, coś tam.
Ale zostawcie wszyscy ręce, jak będę miał napierdolone maską, dobra?
Akcja.
Co jest awaria?
Żadna awaria, szefie. Sztywniutko jest.
No, i nowy towar wjechał.
Złote.
A skromne.
Akcja.
Co jest awaria?
Szefie, żadna awaria. Żadna awaria. Sztywniutko jest.
No, i nowy towar wjechał.
Złote?
A skromne.
Tak jest.
3, 4.
Dobra, dziękuję bardzo.
Słuchajcie, to już tak prawie na sam koniec tego dzisiejszego długiego, długiego, sporego dnia. W ogóle zazwyczaj robimy tak, że bilans pasażerów w jedną stronę i w drugą się zgadza, a tutaj się nam trafił z powrotem z dużą przyjemnością Robert Ruchała, który również brał udział w projekcie, o którym dzisiaj od samego początku mówimy, czyli akcja charytatywna dla zwierzątek. Sama akcja nosi nazwę Pies z kulawą nogą. To nie są pieniądze zbierane dla samych pieniędzy. Tam przede wszystkim cel jest taki, żeby zebrać na sprzęt rehabilitacyjny dla piesków. Często jak są psy z połamanymi łapami, no to faktycznie jest to dla nich spory problem. No i faktycznie zbieramy pieniążki, żeby kupić konkretne, konkretne produkty, które w takiej rehabilitacji się przydadzą. Było kilka anegdotek w drodze, nie? To sobie porozmawialiśmy. W ogóle Roberta ja od dłuższego czasu obserwuję, chwalę. Powiedziałem też to w samochodzie do Roberta, że jest takim właśnie zawodnikiem, którym chciałbym, żeby taki właśnie był PR sportowców. Skromny, ale aktywny w mediach społecznościowych. Do tego zajebisty sportowiec i co? I trzymam kciuki, żeby doszedł jak najdalej w swojej karierze. Byłem pod turbo wrażeniem twojej ostatniej walki ze Stasiakiem, która była na mega wysokim poziomie zapaśniczo-graplerskim i nawet dla takiego laika jak ja była naprawdę na zajebiście wysokich obrotach, także już składałem jedne gratulacje, się powtórzę.
No ja się bardzo cieszę, że taka osoba mówi o mnie takie rzeczy, no i więc wiesz, no, kolejna motywacja do ciężkiej pracy, no i fajnie, że dostrzegasz we mnie potencjał, no więc
Potencjał, duży potencjał, także mam nadzieję, że gdzieś tam faktycznie jeszcze jak już będziesz na szczycie, to pewnego dnia powiesz, pamiętam kiedyś taki Tomek Sarara coś tam mnie propsował, miał rację. A często wychodzi na moje, także wiesz, uważaj o czym marzysz, bo może się, uważaj o czym marzysz, bo może się spełnić, jak to się mówi.
oczywiście. Tak może być.
I mam jeszcze jedną anegdotkę a propos zwierząt, ale smutną. Smutną, muszę powiedzieć, że ja bardzo chętnie biorę udział w akcjach charytatywnych, je wspierając zwierzęta, ludzi, którzy są poszkodowani, chętnie służę pomocą, ale czasem każdemu się zdarzy wypadek, przypadek i jesteśmy na stacji benzynowej, to właściwie jest jeden z takich naszych wypadów YouTube'owych. Pamiętam, wracaliśmy składem, jechaliśmy w trójeczkę. Jadę samochodem, co prawda chyba nawet nie jest to szybciej niż przepisowo, przez jakieś wioski. I jadąc w drodze, jeszcze jechaliśmy BM-ką z firmy America Cars, import aut z USA, wszyscy chyba myślę dobrze pamiętają. I pamiętam, że jak lecieliśmy tą furą, to wyskoczył nam kotek przed maskę i przysięgam, no walę po hamulcu, ale wiedziałem, że już za późno, no i po prostu hamulce, hamulce i jeb. Słyszę, że niestety nie udało się wyhamować, no i po prostu wszyscy na siebie w samochodzie popatrzyliśmy, taka troszeczkę niezręczna cisza, no bo po prostu stało się coś, czego nikt nie planował, ale tego już niejako się nie dało uniknąć, no i po prostu chwila niezręcznej ciszy w samochodzie, później wróciliśmy do jakichś kolejnych rozmów, no i pociągnęliśmy tą trasę dalej i zatrzymaliśmy na stacji Chyba, nie wiem, ze 150 km dalej. No widzę, że ludzie sobie przyglądają się w nasz samochód, mówię, no tak, po pierwsze dobra fura, może raz, że logo Sarara Team, więc mówię faktycznie, no nie ma co się dziwić, że przykuwamy uwagę. Zatankowałem auto, idę zapłacić do kasy, wracam do samochodu, mówię, o k***a mać, mówię, nie mogę na to patrzeć, mówię, co tu się stało. Już wiedziałem, dlaczego wszyscy na nas patrzyli. Ten biedny kotek, którego pamiętam jeszcze jego ostatnie chwile życia, jak popatrzył na nas, jak na nas popatrzył, to po prostu głowa mu się wbiła w atrapę.
O kurczę.
I on został w tym samochodzie po prostu i my go 150 km ciągnęliśmy cały czas, że miał głowę po prostu wbitą do środka i biedny cały czas był zawinięty do środka.
Oj.
I przysięgam, mówię o tym dzisiaj już z dystansu czasowego, więc delikatnie mówię, staje się to, nie wiem, czy historia śmieszna, czy nadal tragiczna, czy smutna, ale no tak, no nie no, zdecydowanie smutna, tak, no gdzieś tam myślę, że chyba nie jednemu kierowcy takie coś się wydarzyło i jest to patowa sytuacja.
O cholera.
I pamiętam, że jeszcze był największy problem, kto tego kota wyciągnie, nie?
A.
Bo nie wiedziałem, czy on jest po prostu zimny, czy ciepły, czy ciepły od tego, czy jeszcze żyje, czy ciepły od silnika, wokół którego dość długo tam się znajdował i akurat muszę powiedzieć, że kameraman miał największe jaja, tak po prostu i tego biednego kotka jeszcze gdzieś tam musiał stamtąd wyciągać, także staram się teraz tym zwierzątkom jak najbardziej rehabilitować, ale oczywiście pomijając tą sytuację, która się wydarzyła wtedy, uważam, że akcje charytatywne to jest rzecz, do której wszyscy powinni się aktywnie przyłączać i cieszę się, że sportowcy tacy jak ja, Robert byli na miejscu, Michał Materla, chcę wymienić te osoby, był, i mi pomóż, abym kogoś pominął, był Michał Andryszak, Longer, Sebastian Przybysz, był to za sportowców wszystkich wymieniliśmy?
Musiał skrobać. Sebastian Przybysz. Rest. Dixon 37. Jeszcze był my, Sebek, Longer, no chyba tyle.
Chyba tyle, dobra, po prostu zależało mi strasznie, żeby kogoś nie pomylić, ale jeszcze oprócz tego, czyli była to składanka osób rozpoznawalnych, był właśnie Rest z Dixonu, którego też miałem przyjemność poznać, bo lubię tą jego twórczość, bo był Janusz Chabior, świetny aktor, który również miał tam swoją rolę.
Chyba tyle. Tak, świetny aktor.
Wszyscy mieliśmy swoje role i zagraliśmy je bardzo dobrze, także bądźcie czujni, czekajcie na efekty tej pracy, bo będą naprawdę kozackie i bierzcie aktywnie udział w tej akcji charytatywnej. Te wszystkie postacie, które nieprzypadkowo wymieniłem, chciałem nikogo nie pominąć. Przede wszystkim celem jednym z produktów aukcji będą koszulki, w których występowaliśmy, które będą do nabycia.
Polish Zombie.
Boże, jedyny, ale byłaby wtopa, ale by z nami ruszył, nie? Ale by z nami ruszył. Marcin Wrzosek, Polish Zombie i to świadomie nie jest też tak, że unikam nazwiska Wrzosek. <laughs> Uwierzcie mi, że to było fopa. Także przepraszam Marcina, pozdrawiam Arka. I tak, zapomnielibyśmy i byłaby niezła wtopa. W każdym razie tak, i również Marcin Wrzosek na tej koszulce się podpisał, także taką koszulkę ze wszystkimi autografami również dołączam do tej licytacji, bądźcie czujni, jeśli chodzi faktycznie o to, gdzie ta licytacja będzie, ale chcemy, żeby ona miała bardzo duży rozgłos medialny, także co, bierzcie udział, wspierajcie Nasza trasa Wielkopolska, z Wielkopolski do Małopolski dobiega końca. Mimo że dzień na pełnych obrotach aktywny, to ja muszę powiedzieć, że czuję się cały czas dość mocno naładowany energią. Trasa nam w ogóle poszła sprawnie.
Tak. Bardzo fajny dzień, dużo emocji, całkowicie inna rola, bo zawsze no, jesteśmy na treningach, <laughs> bijemy się w walkach, a tutaj mogliśmy się wcielić w rolę aktorów, więc fajny dzień, fajne doświadczenie, no i co? No i więcej takich.
Ojciec Chrzestny, w ogóle zagraliśmy troszeczkę Ojca Chrzestnego, ale więcej już wam nie powiemy, także słuchajcie, wypuścimy też materiał w odpowiednim momencie, jak już będzie można go promować, ale proszę was, bądźcie czujni, nie pozostańcie obojętni.
Ojciec Chrzestny. I do następnego.
Kończymy, do następnego. Pozdrawiam serdecznie, siemano.
Miłego oglądania.